São Paulo, São Paulo, witam Państwa. Karol Wyrzykowski, a przed nami mecz pomiędzy Amerykanami kontra Rosja, Ameryka-Rosja, mecz Mistrzostw Świata, grupa oczywiście A. Równolegle będzie trwał mecz pomiędzy Brazylią a Chile. Zapraszam serdecznie. Skład Ameryki: Stephen, obrony Brooks, pomoc Adams, ataku Aldorte i Pulisic. Teraz skład Rosjanów: Guilherme, Kudriakow, pomoc Ionow, Kurzajew i na ataku Smolow. To jest skład obu zespołów. Zapraszam serdecznie na ten piękny mecz. São Paulo.
Los equipos ya están listos para pelear en este partido en la provincia de Buenos Aires.
Oczywiście tutaj jest 22 stopnie, godzina oczywiście 16, tam w São Paulo. Zapraszam serdecznie, bo to jest bardzo ciekawy pojedynek dwóch zespołów, które się biją o ewentualny awans, jakby Brazylia podcięła skrzydła, ale zobaczymy, co będzie.
No
USA też wierzy w awans. Może się wszyscy zrównają. Jakby USA wygrała i Brazylia wygrała, to by się wszyscy, każdy zespół się zrównał w grupie, a teraz Kurzajew, okazja broni, teraz to najlepszy bramkarz amerykański. Kudriakow, Guilherme.
Puede
Co do Rosjanów, Kurzajew, Smolow, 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 oczywiście gra o honor, gra Rosja. Już nie ma szans na awans Rosja, uwaga. Adams, Altidore, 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 okazja, broni to Guilherme, niesamowite. Teraz oni, przyjęcie Altidore, Pulisic, Adams. Było 90 kibiców tutaj na trybunach. Altidore, Altidore, Steven, Brooks, Altidore, Brooks, okazja Adams, Adams, ach, jak na razie USA. Moim zdaniem gra ten początek tak tutaj w tym meczu z reprezentacją Chile. Uwaga, gol! 1-0! A więc Ameryka prowadzi. Jak USA wygra ten mecz, to będzie bardzo ciekawie w grupie. I nie wiadomo, kto awansuje tak naprawdę. Zależy od bilansu bramkowego wszystko. 1-0 dla Ameryki. Ale najprawdopodobniej to Amerykanie, nawet jak wygrają tą jedną bramką z Rosją, to myślę, że byli na trzecim miejscu, ponieważ przegrali pierwszy mecz aż 5-0. Smolow, Smolow, 1-1, a więc jednak remis w tym meczu. Rosja powalczy o honor. Zobaczymy, czy USA o ewentualny awans. Zobaczymy. USA musi wygrać co najmniej trzema bramkami, żeby awansować. Fedor Smolow.
Toca el balón. Arranca el fútbol.
A to jakby Brazylia wygrała oczywiście swój mecz z reprezentacją Chile.
Se la puede jugar.
Adams.
Okazja teraz, okazja, okazja, okazja! Banda! Kurzajew. Strzał. Kurzajew. Guilherme. Kurzajew. I teraz Rosja stara się. Kudriakow, Kudriakow jest tutaj już piąty mecz, okazja! A teraz to broni obrońca. Pulisic. Adams, Adams, okazja, Adams będzie tutaj podawał, okazja, broni to Guilherme, niesamowite. Brooks. Adams, Altidore, Pulisic, Pulisic, okazja, okazja. Gol! 2-1! Niesamowite!